You say you're alone and you're happy, but I wanna be the one to make you happy.
Siemano kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj będzie kolejny vlog, taki luźny. Teraz słuchajcie, wpuściłam Juniora do domu, bo drapał, a Jantara no niestety tutaj jej nie ma. Pewnie jest gdzieś, wiecie, na dole i tak dalej, więc chyba wracam po prostu do domu. Poczekam, aż ona przyjdzie. Chodź do domku. No tak, idziemy do domku, tak. Wyszłyśmy sobie teraz z Wiką na balkon i no, jest tak trochę tak, wiecie, zimno, w sensie jakoś tak, jest tak po prostu, no tak wieje takim wiatrem. W każdym razie tak sobie na chwilę wyjść, to nic się raczej nie powinno stać. O, tutaj Lunka chyba chce do nas dołączyć. My sobie teraz usiadłyśmy na krześle, na krześle wiszącym. Lunka mi się wydaje, że ona troszkę się boi na tym krześle siedzieć. Lejka to ona od razu wyskakuje w sumie z tego krzesła. A ty jak tam? Sobie siedzimy. Tak jak mówiłam, chwilka taka, to raczej nie powinno się nic stać. O, coś się dzieje. Siemano, postanowiłam sobie, że dość tego siedzenia i no dosłownie nic nie robienia, więc lecę na rolki. Założę sobie moją piękną bransoletkę i będę lecieć. Myślę, że nie jest aż tak mega zimno jakoś, więc bluza powinna wystarczyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. I sobie po prostu, wiecie, jakoś nie jakoś mega długo sobie pojeżdżę, tylko tak założona. Proszę bardzo. O kurczę, muszę się śpieszyć, bo mało procent. Tak jak mówię, ja jakoś tam mega długo sobie nie pojeżdżę. Ale na trochę. To czemu by nie? Dobra, lecimy na rolki. O, jeszcze słuchawki. <laughs> Jeszcze słuchaweczki. Okej, AirPodsiki wjechały, moi drodzy. Okej. Tutaj chwilkę podepnę sobie telefon ogólnie, żeby, no wiecie o co chodzi, pod... w sensie, żeby się trochę podładował. Założę sobie z Laneige, proszę bardzo. I będziemy, słuchajcie, lecieć na rolki.
No. O, jeszcze wyłączę laptopa, go jeszcze tam zostawię. W ogóle oglądam sobie nowy filmik, bo Andziaks nagrywa. Tak sobie, wiecie, tak patrzę i w sumie... Kurczę, jest w sumie nawet chyba nie najgorsza pogoda, więc jakby pójdę sobie po prostu na rolki, a później sobie dokończę ten oglądanie tego nowego odcinka Andziaks. No, więc poczekam chwilkę, jak mi się naładuje ten telefon. No. <laughs> Muszę sobie dzisiaj zamówić ten naszyjnik, bo ja już w ogóle mam już wybrany, słuchajcie, udało się. Znalazłam e, idealny naszyjnik dla siebie, mm, delikatny w ogóle. I o dziwo nie, nie jest mega drogi, więc to jest też najważniejsze, bo naprawdę jak ja widziałam takie ceny takich delikatnych naszyjników srebrnych za dwa tysiące, to ja miałam takie, co? Że co? Ja mam tyle wydać na naszyjnik? I tak sobie myślę, że nie, nie ma opcji, wiecie o co chodzi, nie ma opcji po prostu. Więc e, no, naprawdę. I byłam taka, wiecie, w szoku, że e, teraz takie właśnie delikatne rzeczy są o wiele droższe niż takie, co je widać z daleka, są, wiecie, takie, można powiedzieć, takie, no jakby jak chodzi o takie naszyjniki, takie bardzo widoczne, że wiecie, mają tutaj jakieś takie i tak bardzo, nie wiem, świecą i tak dalej, to są o wiele tańsze niż takie delikatne, no. Więc troszkę się zdziwiłam, ale udało się, znalazłam i będę zamawiać z Yes ten naszyjnik, więc e, no, szybciutko powinien przyjść. Jeden dzień roboczy, no to to jest bardzo szybko, więc fajnie, więc e, dzisiaj, jeśli nie zapomnę, to go zamówię. E, no, zamówię go i jak on przyjdzie, to Wam oczywiście o tym e, powiem, nagram o tym film, że mi właśnie przyszedł naszyjnik. W ogóle teraz właśnie, wiecie, nagrywam daily, więc na pewno się o tym dowiecie. Jak dostanę właśnie paczkę, to Wam nagram i pokażę, jak on wygląda. Nie chcę Wam właśnie zdradzać tego, jak on wygląda, ponieważ po prostu jak zamówię i przyjdzie, to żebyście mieli taki efekt wow, że wiecie, nie spodziewaliście się, że będzie tak wyglądał, może tak to powiem. Żebyście po prostu, wiecie tylko tyle, że ja będę zamawiać sobie nowy naszyjnik, ale jaki, to zobaczycie wtedy, jak mi przyjdzie paczuszka. I tak jak mówię, muszę dzisiaj się wziąć po prostu za to zamawianie i zamówić w końcu ten naszyjnik. No. Dobra, słuchajcie, lecimy na rolki, bo zaraz, kurczę, po prostu będzie tak ciemno, że masakra.
Robię sobie teraz aktualnie herbatkę i zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Co? <laughs> Co? Na balkon to chyba raczej nie chcesz wejść.
Okej, kochani, chciałam wam bardzo podziękować za oglądanie dzisiejszego vloga. Zostawicie jakieś łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo jak wiecie, rozpoczynam teraz Daily Maj, czyli filmiki są codziennie, vlogi są codziennie, bo teraz właśnie bardziej nagrywam vlogi, więc życzę wam miłego dnia, wieczorku, w zależności od tego, jak oglądacie. Ja ten wstawiam wieczorem, więc życzę wam wszystkim miłego wieczorku. I widzimy się w następnym filmie, który wleci już jutro, więc wyczekujcie i do zobaczenia w jutro w odcinku.